Podobnie jak większość nowoczesnych samochodów, lakier nadwozia Volkswagena Passata B siedem nie jest najwyższej jakości. W rezultacie zadrapania i odpryski są częstym zjawiskiem w samochodach starszych niż trzy lata. Jeśli chodzi o odporność korozyjną nadwozia, ogólnie nie ma na nią żadnych skarg, ale kilka miejsc w nadwoziu nadal wymaga szczególnej uwagi. Przednia część maski, krawędzie drzwi i pokrywa bagażnika, w obszar tablicy rejestracyjnej. W większości przypadków w tych miejscach pojawiają się plamy rdzy, robale, rzadko zdarza się, aby samochód w oryginalnym lakierze miał zardzewiałe plamy wielkości monety. Wyjątkiem mogą być samochody odrestaurowane po wypadku. Najpopularniejsze wśród miłośników motoryzacji są jednostki napędowe z turbodoładowaniem o pojemności jeden i osiem dziesiątych i dwa i zero dziesiątych. Oba silniki mają dobrą dynamikę i umiarkowane zużycie paliwa. Wśród wad można zauważyć zwiększone zużycie oleju. W samochodzie o przebiegu przekraczającym sto tysięcy kilometrów może osiągnąć dwa minus dwa i pięć dziesiątych litra na dziesięć tysięcy kilometrów. Obydwa silniki wyposażone są w napęd łańcucha rozrządu, który w modelach wyprodukowanych przed dwa tysiące jedenastym rokiem w większości przypadków wymaga wymiany po przejechaniu sześćdziesięciu tysięcy kilometrów. Później producent wyeliminował problem, wypuszczając lepsze części, łańcuch, napinacze, co pozwoliło wydłużyć żywotność napędu do dwustu tysięcy kilometrów. Za wymianę paska rozrządu i pompy w serwisie trzeba będzie zapłacić około trzysta dolarów. Zgodnie z przepisami świece zapłonowe należy wymieniać co od osiemdziesięciu do stu kilometrów, jednak wielu ekspertów zaleca robienie tego znacznie wcześniej, co od pięćdziesięciu do pięćdziesięciu kilometrów. sześćdziesiąt kilometrów. Faktem jest, że z powodu niewystarczającej jakości paliwa elektroda świecy zapłonowej szybko się brudzi, co może prowadzić do skoku napięcia, co może spowodować przedwczesną awarię cewek zapłonowych. Wymiana jednej cewki będzie kosztować około pięćdziesiąt dolarów. Dzięki elektronice, która rozpoznaje, w którym cylindrze następuje nieprawidłowe spalanie i wyłącza odpowiedni wtryskiwacz paliwa, można uniknąć poważniejszych problemów, obciążenie termiczne i zniszczenie katalizatora. Do typowych wad zaliczają się także zanieczyszczenie układu wentylacji skrzyni korbowej, nieszczelności uszczelek i uszczelek, zakoksowanie zaworów, w wyniku czego prowadnice zaworów i ich uszczelki ulegają przedwczesnemu uszkodzeniu. Silnik pierwszy cztery, w przeciwieństwie do mocniejszych jednostek napędowych, nie ma poważnych uszkodzeń, problemy ze zwiększonym zużyciem oleju, ale po trzydzieści tysięcy kilometrów może sprawić niespodziankę w postaci uszkodzonej pompy ze sprzęgłem elektromagnetycznym. Jeśli problem nie zostanie rozwiązany na czas, może to doprowadzić do przepalenia tłoków. Wymiana pompy na wersję o mocy stu pięćdziesięciu kilometrów będzie kosztować pięćset dolarów, za słabszą wersję ta sama część kosztuje od pięćdziesięciu do stu dolarów.
Prowadząc samochód z silnikiem pierwszej cztery należy stale monitorować stan łańcucha rozrządu, ponieważ w samochodach używanych może to spowodować niemiłą niespodziankę, rozciągnięcie i zniekształcenie łańcucha. Żywotność paska rozrządu przy prawidłowej pracy nie przekracza stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Do wad tego silnika zalicza się również słabą szczelność układu dolotowego, szybkie zanieczyszczenie i nieszczelności chłodnic układu chłodzenia. W większości przypadków żywotność silnika wynosi od stu pięćdziesięciu do dwustu tysięcy kilometrów, po czym należy wymienić grupy tłoków, co zmusza pozbawionych skrupułów sprzedawców do zwiększania rzeczywistego przebiegu. Jeśli napełnisz samochód benzyną dziewięćdziesiąt dwa oktanową, możliwe są błędy w działaniu urządzeń paliwowych lub awaria serwonapędu regulacji turbiny. Ze względu na dużą masę samochodu, przy aktywnym użytkowaniu turbina wytrzymuje od czterdziestu do sześćdziesięciu kilometrów. Wolnossący silnik trzy i sześć dziesiątych zamienia to auto w rakietę, ale za taką dynamikę trzeba zapłacić nieprzyzwoicie wysokie zużycie paliwa sięgające siedemnastu litrów na sto kilometrów. Jeśli chodzi o niezawodność, chciałbym zwrócić uwagę na krótką żywotność łańcucha rozrządu. Fakt, że w celu wymiany łańcucha będzie konieczne wymontowanie silnika, zwiększa kłopoty. Serwisanci zauważają również tendencję zaworów i grupy tłoków do koksowania. Warto zwrócić uwagę na złożoność konserwacji i napraw, wysokie koszty eksploatacji i znaczny podatek transportowy. Silniki diesla są generalnie niezawodne. Wśród wad jednostek napędowych z silnikiem diesla można zauważyć, że układ paliwowy jest wymagający pod względem jakości paliwa, a ponieważ występują z tym problemy, właściciele często stają przed koniecznością wymiany wtryskiwaczy, co od osiemdziesięciu do stu dwudziestu kilometrów, wtrysku paliwa, pompa i zawór E G R. W przeciwieństwie do silników benzynowych, silniki wysokoprężne są wyposażone w napęd paska rozrządu. Deklarowany zasób wynosi około sto osiemdziesiąt tysięcy kilometrów, ale wielu właścicieli zaleca jego wymianę co sto do stu trzydziestu tysięcy kilometrów. W samochodach użytkowanych głównie w mieście problemy z filtrem P D F pojawiają się bliżej stu tysięcy kilometrów. Usterka objawia się pogorszeniem dynamiki i pojawieniem się błędu na tablicy rozdzielczej. Jeśli nie zwrócisz uwagi na problem, z biegiem czasu silnik przejdzie w tryb awaryjny. Po przejechaniu dwustu tysięcy kilometrów konieczna jest wymiana dwumasowego koła zamachowego. Volkswagen Passat B siedem był wyposażony w trzy rodzaje skrzyń biegów: sześciobiegową manualną i automatyczną skrzynię biegów oraz zrobotyzowaną skrzynię biegów D S G. Najmniej kłopotliwa jest mechanika, nawet sprzęgło wytrzymuje do dwustu tysięcy kilometrów, jeśli jest używane ostrożnie. Nie ma szczególnych skarg na automatyczną skrzynię biegów, jednak ze względu na złożoną konstrukcję skrzyni istnieje ryzyko kosztownych napraw. Najczęściej problemy pojawiają się w samochodach, których właściciele nie zawracali sobie głowy terminową konserwacją, wymianą oleju i filtrów.
Przy przebiegu sto do stu dwudziestu tysięcy kilometrów może pojawić się drganie z powodu zanieczyszczenia sterownika zaworu. Przy odpowiedniej konserwacji skrzynia biegów może zapewnić zasięg trzysta tysięcy kilometrów. Lepiej unikać kupowania używanego Volkswagena Passata B siedem ze skrzynią biegów D S G, ponieważ jego żywotność w metropolii wynosi osiemdziesiąt do stu trzydziestu tysięcy kilometrów, po czym konieczna jest kosztowna naprawa lub wymagana jest wymiana przekładni od tysięcznego roku C U. Zdarzały się przypadki awarii skrzyni biegów przy przebiegu trzydziestu tysięcy kilometrów, konieczność wymiany sprzęgła. Częsta wymiana oleju, co od trzydziestu do trzydziestu pięciu kilometrów, może wydłużyć żywotność. W Volkswagenie Passacie B siedem zastosowano niezależne zawieszenie. Kolumna MacPhersona z przodu, wielowahaczowa z tyłu. Podwozie jest ogólnie niezawodne, ale wraz z nadejściem chłodów wypełnia się różnymi dźwiękami podczas przejeżdżania przez tory tramwajowe lub jazdy po nierównych drogach. Przyczyną obcych dźwięków są głównie rozpórki i tuleje stabilizatora, ich żywotność rzadko przekracza dziesięć tysięcy kilometrów. Ponadto żywotność cichych bloków wynosi od czterdziestu do sześćdziesięciu tysięcy kilometrów. Jeśli jedziesz agresywnie po pięćdziesiąt tysięcy kilometrów, łożyska kół mogą szumieć, tarcze o dużej średnicy zmniejszają szanse na przeżycie tego urządzenia. Przednie wsporniki amortyzatorów wytrzymują nieco dłużej, do siedemdziesięciu tysięcy kilometrów, a amortyzatory rzadko wytrzymują dłużej niż sto tysięcy kilometrów. Pozostałe elementy zawieszenia wytrzymują od stu do stu pięćdziesięciu kilometrów. Jeśli chodzi o niezawodność układu kierowniczego, na szczególną uwagę zasługuje elektryczne wspomaganie kierownicy. Najczęściej problemy ze wzmacniaczem występują z powodu utleniania styków mocy. Mogą również pojawić się problemy w mechanicznej części urządzenia. Bagażnik z reguły nie sprawia żadnych problemów przez sto dwadzieścia do stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Układ hamulcowy jest niezawodny i przez długi czas nie sprawia większych problemów. Jakość materiałów wykończeniowych, jak w większości samochodów tej klasy, stoi na wysokim poziomie, mimo to w samochodach o przebiegu przekraczającym sto tysięcy kilometrów. Wnętrze nie jest pozbawione śladów zużycia. Warto również zauważyć, że z biegiem lat w domku zamieszkują świerszcze. Najczęściej obce dźwięki dochodzą z tablicy rozdzielczej, konsoli środkowej, tylnej półki i światła stopu. Jeśli chodzi o układ elektryczny, ogólnie jest on niezawodny, nie stwierdzono żadnych często powtarzających się problemów. Samochód jest wyposażony w dużą liczbę różnych układów elektronicznych, których działaniem sterują jednostki sterujące, to one z czasem mogą zacząć robić głowę.
W większości przypadków, aby wyeliminować konkretny problem, wystarczy przefleszować odpowiednią jednostkę, ale wymaga to poświęcenia czasu i pieniędzy, dlatego przed zakupem używanego samochodu należy sprawdzić elektronikę pod kątem błędów. Jeżeli jesteś posiadaczem tego modelu samochodu, prosimy o opisanie problemów, jakie napotkałeś podczas użytkowania samochodu. Być może Twoja recenzja pomoże czytelnikom naszej witryny przy wyborze samochodu.